Kasia, ja na początek muszę zapytać, za co cenisz projekty Dawida Wolińskiego?
Przede wszystkim bardzo go lubię prywatnie. Jest to wspaniały człowiek. Znamy się, myślę, że z 12 lat. Był jedną z pierwszych osób, które w ogóle poznałam w Warszawie, kiedy przeprowadziłam się do Polski z Londynu. Wspaniały człowiek, szalenie charyzmatyczny. Uwielbiam jego pasję do mody, ale przede wszystkim uwielbiam jego kreacje. Są bardzo kobiece, piękne, innowacyjne, inne. Każda kolekcja troszkę się różni, ale jednak zawsze ja wiem, która sukienka pochodzi spod ręki Dawida, ponieważ on ma coś takiego w sobie i coś takiego w tych swoich projektach, które rzeczywiście potrafią jakoś do siebie i do tych poprzednich kolekcji nawiązywać. Czyli jest to coś.
Nie da się pomylić.
Nie da się pomylić właśnie, że to jest coś, co wyszło spod ręki Dawida Wolińskiego i za to mu gratuluję i podziwiam i cenię i bardzo mocno mu kibicuję, ponieważ jest bardzo zdolny. Przez ostatnie lata mieszkałam w Los Angeles, więc tak naprawdę nie widziałam ostatnich jego kolekcji. Ale cieszę się bardzo, że dzisiaj mogę być tutaj razem z moimi koleżankami i kolegami w Warszawie i wspólnie możemy zobaczyć najnowszą kolekcję i projekty Dawida Wolińskiego. Sama jestem ciekawa, myślę, że będą piękne, na pewno bardzo kobiece, jak zawsze.
No właśnie, a czego się spodziewasz? Czy to będzie coś innego? Czy Dawid raczej jest taki, że idzie tym nurtem, który już sobie tutaj obrał i z którego go wszyscy znają?
Nie mam pojęcia, czego się mogę spodziewać tak naprawdę, ponieważ każdy projektant za każdym razem czymś nowym zaskakuje. Nie wiem, czy to będą w tym roku materiały, czy to będą jednak długości, czy to będzie kolorystyka, tak? No, ciekawa jestem, ale na pewno będą niektóre kreacje, które jestem przekonana, które skradną moje serce i powiem znakomite, wspaniałe.
Ta moja.
Tak, absolutnie.
Wakacje, zbliżają się wakacje. Masz już jakieś plany?
Nie mam żadnych planów wakacyjnych. Ja ostatnie lata spędziłam w Los Angeles, więc tak naprawdę
To tak piękne miejsce, jakby człowiek był zawsze na wakacjach.
jestem nacieszona słońcem i gotowa na to, żeby jednak ten czas w Warszawie, w Polsce przepracować, więc na razie wakacji żadnych nie planuję i skupiam się na pracy, na obowiązkach zawodowych, które tutaj czekają mnie przez najbliższe miesiące, więc będzie bardzo pracowicie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.